Witam. Następne moje hobby. Króliki. To jest samiczka. Przygotuje się już do kocenia. Termin ma trzydziestego stycznia. Następna samica też powinna kocić się trzydziestego też stycznia. Tu jest samczyk do białej, z którym była puszczana. Samiec ma prawie dziewięć kilo, samica siedem dwieście. Tu jest samczyk niebieski, młodziutki. Ta samica jest dopuszczana do kolegi samca. Też ma pięknego belga, takiego około osiem i pół do dziewięciu kilo. <clears throat> Jest jeszcze jedna samiczka, ale jest w kotłowni. Okociła się w dniu wczorajszym, także nie będę na razie pokazywał. Ale mówię, gołąbki, króliki. Tak po pracy spędzam czas. Chociaż tego czasu wolnego jest niewiele, ale przed telewizorem i internetem szkoda czasu. Pozdrawiam wszystkich na razie.